Tak zaczynał się równo rok temu filmik z 80-letnią historią mojego motorka NSU 251 OSL, rocznik 1941 w naszej rodzinie. Teraz czas na ciąg dalszy tej historii, która zainteresowała ponad 101 tysięcy widzów. Czas więc pokazać, co udało mi się zrealizować z zapowiedzi dalszej renowacji staruszka. Przypomnijmy pokrótce, na czym skończyliśmy pracę w grudniu 2022 roku po 7 latach renowacji. Pierwszy etap to było uruchomienie silnika, a w międzyczasie kompletowanie brakujących części lub części zupełnie zniszczonych. Na grudzień 2022 roku udało się skompletować niemal wszystko i finalnie uruchomić silnik. Pozostała więc do podjęcia decyzja, w jakiej formie, w jakim stanie dokonać finalizacji projektu. Pierwszy etap został zakończony sukcesem przejawiającym się tym jakże miłym dla ucha i serca dźwiękiem. Teraz do rozstrzygnięcia zostały dwa problemy. Pierwszy to do jakiego stanu prowadzimy przywracanie motorka. Są dwie wersje, do oryginału fabrycznego czy do oryginału użytkowanego w latach 60., taki jakiego pamiętam. W czasie dokupywania części wyszło, że motorek jest składakiem z innych wersji NSU, a nawet innych motocykli, jak na przykład AWO. Wachlarz tylny od NSU 350, gaźnik obcy, koło przód AWO i tak dalej, i tak dalej. Chcąc doprowadzić do wersji oryginału fabrycznego, musiałbym poszukiwać wielu dodatkowych części, które choć w wersji innej, ale już miałem i to dopasowane. Kolejne poszukiwanie to dalsza strata czasu i dodatkowe wydatki. Tak więc decyzja, przywracamy do oryginału użytkowanego w latach 60., bo wszystko mam. No i kolejny dylemat. Czy przywracamy na błysk, czy na patynę? Pooglądałem inne takie wyroby i większość ma na pic, na połysk. No to robię na połysk i na chromy. Po tych decyzjach przystępujemy do kolejnego rozkręcania i przygotowania do zrobienia kół i malowania. Mamy już marzec 2023 roku.
Te zdjęcia pokazują najlepiej stan blachy, z jakim mamy do czynienia. Są one dotknięte rdzą, ale tak ogólnie nie ma prześwitów, blacha jest zdrowa, także jest mocny materiał do obróbki. Jak to zwykle bywa, kiedy zajmuje się sobą dwóch staruszków, zdarza się, że ktoś musi wypaść. Niestety mój stan zdrowia wyłączył mnie na dłuższy czas z bezpośrednich prac, no ale spadł na mnie cały ciężar tej logistyki, przewożenia, dowożenia, załatwiania części. Także musiałem przejść troszkę na inny zakres działalności. Pierwsze części schodzą już z malowania, z napraw, z chromowania. No szok, porównując z materiałem, jaki wysyłałem, z tym, co otrzymałem, to własnym oczom nie wierzę. Radość, radość, radość. Najlepiej efekt pracy pokazać na zdjęciach porównawczych. I tutaj możemy właśnie <clears throat> dokonać takiego porównania materiału przed obróbką zardzewiałego i po obróbce już pięknie wyświeconego, wymalowanego, wychromowanego. No efekt po prostu przekroczył moje oczekiwania, co zresztą widać na tych zdjęciach. Tutaj mamy dwie gałki dociskowe, tutaj mamy wachlarz, na którym widać dokładnie, jaki był stan wcześniej, <laughs> jaki jest stan po obróbce. No coś pięknego. Tutaj w kilku ujęciach pokazuję, że jakiś swój udział w renowacji tego motocykla jednak miałem. <clears throat> Tutaj konkretnie zajmuję się siedzeniem pasażera, które było kompletnie zdemolowane. Wymagało totalnego rozebrania na najdrobniejsze części. Jeszcze taka ciekawostka. Oczywiście tam już odbojniki z tyłu są naprawione. Odbojnik. No i w końcu jesteśmy przy najistotniejszym z estetycznego punktu widzenia elemencie motocykla, to jest przy jego baku. Baku, na którym jest z reguły logo, nazwa motocykla, kolorystyka. No i oddaje praktycznie cały urok motocykla gotowego do użytku. Tu z kolei mamy siedzenie kierowcy, które było również poddane totalnej renowacji.
Motocykl zaczyna przypominać formę ostateczną. Prace montażowe przy nowo zorganizowanych skrzynkach narzędziowych i łączeniu ze skórzanymi ich elementami. Instalacja elektryczna też działa. Światła się przełączają. Długie, krótkie. Z tyłu też oświetlenie działa. Także motorek, można powiedzieć, żyje już własnym życiem. Już mamy listopad 2023 roku. Jesteśmy praktycznie na ostatniej prostej z wykańczaniem poszczególnych elementów motocykla. Stale jeszcze wyskakują jakieś drobiazgi, które trzeba poprawiać. No taka anegdotka. Kupiona nowa rura z nakrętką do cylindra, rura wydechowa. Okazało się, że nakrętka ma gwint niepasujący do gwintu na moim cylindrze i trzeba było tą nakrętkę dorabiać od nowa. Co znowu zabrało jakąś dobrą chwilę czasu. No i w końcu możemy oglądać efekt ostateczny naszego motocykla NSU 251 OSL, rocznik 1941. Czy jest to taki motocykl, jaki pamiętam z lat 60.? Na pewno ładniejszy, na pewno lepiej zrobiony, lepiej wykończony, ale przypominający bardzo dokładnie tamte odległe czasy. Tutaj mamy porównanie stanu wyjściowego motocykla ze stanem końcowym. W sumie trwało to prawie 8 lat. Spory szmat czasu, ale efekt jest według mnie zadowalający. Niestety ostra i śnieżna zima w naszym rejonie uniemożliwiła uruchomienie motocykla i pokazania, że jeździ. Nadrobimy to wczesną wiosną. Dzięki. Na koniec pozwolę sobie na osobiste wspomnienie. Oto tutaj na zdjęciu jestem ja z młodszym bratem z czasu, kiedy jeździliśmy w tym bocznym wózku. A ostatnie zdjęcie to ja 70 lat później.